Witam serdecznie, moi drodzy. Dawno się nie widzieliśmy. Nagrywałem kilka materiałów, ale one nie zostały z różnych przyczyn zamieszczone. Także zobaczę, czy one jeszcze ujrzą światło dzienne, czy nie. Natomiast dzisiaj zapraszam Was do filmu o prohormonach. Prohormony były to środki, które powstawały w latach około dwa tysiące siódmy osiem do dwa tysiące dziesiątego. Powstawały i były popularne głównie na Allegro i w serwisach internetowych, ponieważ były to środki na pół legalne. Głównie zaczęła się ich produkcja w Stanach Zjednoczonych i cała popularność. Można było je oczywiście dostać właśnie na Allegro w Polsce między innymi. Niektórzy kupowali je ze Stanów, z różnych stron. Te środki z założenia miały być mniej toksyczne niż steroidy, a miały konwertować w steroidy dopiero w żołądku, w jelitach. I takie właśnie miały działanie, omijały tą barierę prawną, czyli były sprzedawane jako substancje niezabronione i konwertowały do steroidów anabolicznych dopiero w żołądku. Czyli udało im się wtedy ominąć tą barierę prawną, zanim zostały później zakazane. Nie do wiary. A jednak patrzę w internet i okazuje się, że prohormony są w dalszym ciągu dostępne. Można je bez większego problemu dostać. No to jakież one są nielegalne, skoro są dostępne? Coś tu chyba nie gra, skoro M-Drol, Epistane, Dymetazinę, wszystko znajdziecie i to kropka com albo nawet kropka pl, wpisując w Google. To jest niesamowite, że w dalszym ciągu te substancje są w obrocie. Ale przez długi czas po prostu były mega popularne na forum S F D czy K F D. Też się wtedy pisało. Dzisiaj chyba już o dopingu to w ogóle nie można pisać. Jeżeli tam zerkłem po latach, nie wiem, czy tam co, cokolwiek można zamieszczać. Natomiast mniejsza o to, wtedy były popularne, były to piękne butelki, takie kolorowe, e, przeróżne. Był rok dwa tysiące chyba ósmy, dziewiąty, coś takiego mniej więcej, kiedy postanowiłem sobie spróbować takie właśnie rzeczy. I pierwszym z nich, najbardziej popularnym i zarazem najmocniejszym był, był Mazdrol, M-Drol. Chyba dzisiaj można jeszcze nawet gdzieś tam go nielegalnie dostać, natomiast zaznaczam, że ja w tym materiale nie promuję takich substancji i nie zalecam do kupowania ich.
M-drol porównywany z Anapolonem, duża masa, szybka masa, ale też bardzo dobrze jakościowo. Wiadomo, dzisiaj wiemy, że to też zależy od jedzenia, natomiast bardzo ubicie, bardzo twarda masa. Trzeba było się zabezpieczyć probiotykami, heparegenem mocnymi, ponieważ mocno ryło flaki, tam podwójna czy potrójna grupa metylowa, więc kosa jak nic, nastrój całkowicie <laughs> dewastacja, więc yy, był to środek mega mocny, niszczący, dawał bardzo dobre efekty. Zalecany był od czterech do sześciu tygodni, ja wytrzymałem chyba trzy, a nawet niecałe trzy i pół opakowania jeszcze <laughs> zdążyłem odsprzedać. Mega mocny, bardzo dobra masa, ale bardzo toksyczny i nie polecam. <clears throat> Kolejnym substancją pochodną, już podobnież nie tak toksyczna jak M-drol, była właśnie D, było dymetazina, D M Z, ten akurat się nazywał preparat. Piękna, piękna, kolorowa naprawdę butelka, która kusiła. Można było dostać te środki od stu pięćdziesięciu do dwustu, czasami dwustu pięćdziesięciu złotych. Dymetazyna dawała fenomenalne, bardzo szybkie efekty, nie psuła nastroju. Ten aku-, tutaj akurat zawierała i Milk Thistle, e, Nac i Slimarynę i Long Jacka jeszcze, czyli Tongkat Ali, więc od razu była z osłonkami. Zaczęło brać jeszcze probiotyki i naprawdę tu masa była świetna, świetne kształty, w ogóle coś niesamowitego. Natomiast po odstawieniu po prostu tak z dnia na dzień efekty spadały, <laughs> więc to była gra naprawdę nie warta świeczki, ale można było zobaczyć się wtedy w formie. Tak żeby mi ktoś nie powiedział, że jak to ty rzeczy brałeś, a nie wyglądasz, bo taki komentarz miałem gdzieś tam pod czymś, jednym z filmów. Przecież wiadomo, jeżeli ktoś jest w temacie, że forma spada po odstawieniu dwa trzy miesiące do pół roku, to już nie widać praktycznie nic. Więc osoby, które wyglądają dalej, to muszą coś <laughs> brać, bo to nie jest tak, że to efekty są na stałe. Nie są. Żeby to było, było jasne. Także dymetazyna, silna substancja, podobna do M-drolu. Później bardzo popularny był, był Epi, Pro Epi z Dragon Nutrition. Miałem aż trzy opakowania tego, tylko chyba zostały już nawet em, później wałkowane. Ciężko było dobre kupić, te co są z Anglii. Oxanawar, e, już podam, w składzie chyba jest, tak samo jest Epi. E, prócz tego prawdopodobnie sześć bromo i A T D, choć nie do końca jestem pewien, bo tutaj są takimi i jest D A A.
Pierwsze opakowanie działało na mnie wyśmienicie, drugie to później kupione po latach już kompletnie nie. To jest, moi drodzy, jakiś uszczerbek mojej przeszłości dawnej, gdzie to testowałem, tak jak mówię, między do dwa tysiące dziesiątego roku maksymalnie. Epistane dawało sucho, suchy mięsień, bardzo dobry nastrój, super sylwetka. Jedynie co to właśnie mm, stawy niszczyła. Niszczyła stawy i nie warta była gra świeczki. Znaczy trzeba było zabezpieczać te stawy, ale na dłuższą metę już lubiłem, lubiłem to epi, to naprawdę dużo tego brałem, ale długo, nie dużo, bo jeden kaps dziennie, ale nie dało się po prostu ze względu na to, że wysuszała, wysuszało stawy, więc nie można było cały czas na tym jakby być. I oczywiście podkład testosteronu przeważnie powinien być przy większości tych właśnie rzeczy. Były też prohormony, które konwertowały w testosteron, ale jakby finansowo to się w ogóle nie opłacało. <clears throat> I sześć bromo, sześć bromo, nie wiem, czy można to nazwać prohormonem, substancja popularna, wcześniej była taka. Tutaj jest, kupiłem drugi raz, od czasu do czasu, ale bardzo sporadycznie, raz na kilka miesięcy jakiś kaps wezmę, ono, ona obniża też estradiol właśnie, nie psuje tak nastroju i, i, i powinna stymulować właśnie produkcję testosteronu, ale bardziej mi się wydaje, że to jest przez obcinanie estradiolu. Epi, świetny środek, suszy, mie-, suchy mięsień, niestety suszy stawy, więc nie można było go zbyt długo brać. I weźmiemy sobie, wyszło, wychodziło coś takiego jak pro, Protren i Trendione. Protren był środek, który dawał podobne efekty do trenu, ale nie był jak tren, był łagodny, natomiast Trendione już konwertował w ten tradycyjny, znany steryd tren, tren, mm, trenbolon, nie? Oryginalnie po prostu konwertował w trenbolon. Jeszcze nie zjadłem wszystkiego, kilka razy podchodziłem, ale z uwagi, że są skutki, skutki, zresztą nie zobaczycie, skutki jak po trenie, czyli dewastacja głównie psychiki, nie stosuję tego i, i krótko wytrzymywałem na tym, ponieważ mm, czułem, że niszczy to mózg, <laughs> więc po prostu absolutnie nie. Tak samo zresztą M-Drol, tak samo kosa jak nic, uważam, że dewastacja w głowie jest niesamowita. Nie warta świeczki, dymetazina wtedy nie robiła takiej dewastacji na, na mózgu.
Jeszcze Hadrol, tu jest Hemadrol, to, to samo co Hadrol. Długo się rozkręcał, trzeba było go, go brać powyżej czterech tygodni. cztery tygodnie się rozkręcał, ja brałem tylko maksymalnie cztery tygodnie, więc zbyt męczące to było, a też czułem na jelitach go, więc dłużej nie brałem, więc tam nic na nim nie zrobiłem. Minimalne jakieś efekty wtedy. Więc granie warta świeczki było też z Hadrolem. I Ostaryna to już jest wynalazek późniejszy, czyli sarmy czy sermy. Zwał jak zwał, bo już nie pamiętam. Prawie niezjedzone. Wywalało, wywalało u mnie prolaktynę, więc nie opłacało się tego brać. <clears throat> Także był to taki epizod brania tych środków pięknych, kolorowych, które miały zastępować steroidy i wykorzystywać tą lukę w prawie, żeby można było sprzedawać. W rezultacie oczywiście blokowały, były mocniej toksyczne niż steroidy. I uważam, że bardzo dobrze, że zostały wycofane. Gdzieniegdzie zauważyłem, że Epi jeszcze można kupić, ale nie polecam ogólnie tego typu środków. Moi drodzy, pozdrawiam, do zobaczenia, zostawcie łapkę w górę i podzielcie się opiniami swoimi, jakie macie na temat prohormonów, jeżeli komuś się zdarzyło je brać. Pozdrawiam.